'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not going away and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree. Then maybe this year Santa's coming home to me. I have found the perfect tree and dressed it to the nines. I've even made little gingerbread Santas. There's nothing left to chance. This year, Santa's coming home to me.
Dzień dobry Vlogmas, witam Was bardzo serdecznie w 12 dniu Vlogmasu, co oznacza, że dokładnie połowa już za nami. Do świąt Bożego Narodzenia zostało nam dokładnie 12 dni i jeszcze tyle Vlogmasów na naszym kanale zobaczycie. Dzisiaj jest dosyć spokojny dzień, ale zarazem też bardzo pracowity dzień. Nigdzie nie wychodzimy, nigdzie nie jedziemy, natomiast za cel dzisiejszego dnia postawiłam sobie wysprzątanie mieszkania. Wiecie, dwa piętra to jest dosyć sporo roboty, więc wszystko trzeba na spokojnie. No i tej roboty trochę jest, więc dzisiaj sobie będziemy sprzątać. Będzie więc to taki naprawdę spokojny vlog z domu. No też nie zawsze można, wiecie, chodzić po galeriach, po kiermaszach, po restauracjach, kawiarniach i tak dalej. Czasami musi być nudno, czasami musi być domowo, bo takie są realia życia codziennego, ale nie martwcie się, co się odwlecze, to nie uciecze. Jutro Serhat jest w domu, także jutro na pewno sobie trochę... <laughs> Także jutro sobie na pewno pojeździmy. Tymczasem, nie tracąc czasu, ja się zabieram za sprzątanie, tak? Idziemy sprzątać, tak? Tak.
There's a rumor spreading all over town, but of course it's not true. They say Santa ain't coming around. Trust me, I'm waiting up for you. Coming down my chimney on Christmas Day will be a sight for sore eyes to see. This year Santa Claus is coming home to me. Yeah, this year Santa Claus is coming home to me.
Skończyłam, wysprzątałam całą górę i kuchnię. Został mi jeszcze przedpokój, salon oraz łazienka na dole. Aleks zasnął, dzięki Bogu, bo powiem wam, że takiego nerwa złapałam, jakie on ma ostatnio pomysły. Ja wiem, że chłopcy to psują i tak dalej, natomiast jak on ma ostatnio pomysły, to mi się nie mieści po prostu w głowie. Dzisiaj na przykład sprzątałam w kuchni, co chwilę do niego oczywiście do salonu zaglądałam, co on tam robi, ale nie złapałam szczegółów. Okazało się, że całą wodę, którą miał w swoim bidonie, wypluwał na książeczki, które były na biurku, więc książeczki są mokre. Jak tylko zobaczyłam, to szybko to powycierałam, wytarłam biurko, biurko całe mokre, to jest drewniane biurko. Pod biurkiem wszystko zalane, tej wody jakoś w bidonie nie miał więcej niż połowę, na pewno nie. Ale tak wszystko, wiecie, powypluwał, że było zalane, cały ten jego kącik był zalany, więc musiałam to <laughs> wysprzątać. Pewnie zdążyłabym posprzątać i łazienkę, i przedpokój, gdyby nie to, że on sobie taki psikus wymyślił. Powiem wam, że nie wiem jak wy, ale ja na przykład nienawidzę sprzątać, ale kocham jak jest czysto, <laughs> więc się poświęcam i sprzątam. Ale nawet ostatnio z Serhatem rozmawiałam, że może po nowym roku albo już w tym nowym mieszkaniu zatrudnimy panią do sprzątania po prostu, która przyjdzie raz w tygodniu i nam Pomoże w sprzątaniu, bo ja i tak codziennie po 3-4 razy odkurzam, ale właśnie takie większe porządki raz w tygodniu czy raz w miesiącu pomycie okien, to bardzo chętnie ja bym kogoś takiego poszukała, bo ja osobiście nie potrafię myć okien, zawsze są ślady. Serhat no nie ma czasu, no bo pracuje, więc jakbyśmy kogoś takiego znaleźli, to byłoby super. Korzystając z okazji, że młody śpi, to ja po prostu sobie odpocznę, chociaż chyba pójdę się wykąpać. No bo wiecie, wysprzątałam wszystko, no to też jestem w tym detergencie, w tym wszystkim. Chyba tak, chyba pójdę wziąć prysznic i później sobie zrobię zasłużoną kawę. Uważam, że zasłużyłam na pyszną kawę. I coś słodkiego oczywiście.
Gaze upon the sky, Christmas on my mind.
Aleks ma teraz swój czas ze śmieciarką, tym serialem, który Wam już jakiś czas temu polecałam. Ja sobie <laughs> zaparzyłam rumianek. Jestem bardzo z siebie dumna, bo wysprzątałam cały dom. Zaraz zacznę robić kolację, czekam aż Serhat przyjdzie. Dzisiaj jakoś tak wyjątkowo za nim tęsknię. Zazwyczaj, wiecie, wiem, idzie do pracy, przyjdzie i tak dalej, a dzisiaj jakoś tak wyjątkowo bardzo mi było bez niego <laughs> smutno i czułam się sama. I to wcale nie dlatego, że był dzień sprzątania, bo Serhat mi przy sprzątaniu wcale nie pomaga, natomiast po prostu miałam taki dzień, że mi go strasznie brakowało, więc cieszę się, że zaraz będzie w domu. Szkoda tylko, że Aleks idzie dosyć późno spać, bo o 9:00 dopiero. I będziemy dopiero wtedy mieli czas dla siebie, ale chociaż z plusów jutro Serhat jest w domu, więc będziemy ponad połowę dnia razem. Później Serhat ma jakieś tam swoje zobowiązania, ale sam fakt, że zjemy razem śniadanie, może wyjdziemy razem na kawę, także bardzo mnie ten fakt cieszy. I wyciągnęłam w sypialni wszystkie prezenty, które dotychczas kupiliśmy, które zabieramy. Powiem Wam, że tego jest dosyć sporo. <laughs> Zaraz Wam pójdę, po prostu pokażę i nie wiem, jak to zabiorę. Chociaż my mamy dwie 23-kilowe walizki i 3 8-kilowe, ale nie będziemy aż tyle brać. No jest tego dosyć sporo, a jeszcze nawet nie kupiliśmy tych produktów spożywczych, które zbieramy, czekolady i tak dalej, więc mam nadzieję, że się i tak zmieścimy w limicie. Chociaż zazwyczaj się mieścimy, nie ma problemu, to i tak za każdym razem, przy każdym wyjeździe się boję, że nie damy rady i trochę, wiecie, limit będzie przekroczony.
Ale koniec końców pewnie i tak wszystko będzie w porządku. No więc tak, tutaj jest jeden prezent, drugi i trzeci to jest akurat dla mojej mamy. Tutaj jest, u nas w rodzinie przyjdzie na świat dziewczynka w grudniu, więc kupiliśmy dla małej prezent. To jeszcze mojej mamie akurat już to pokazałam, więc ja zrzucę do tej torby dla mojej mamy. My sobie tak grupujemy po tych torbach, co dla kogo, natomiast później i tak chyba to powyciągam z tych reklamówek, bo będzie mi łatwiej to, wiecie, w walizce spakować. Ja kupię jakieś takie, no, świąteczne reklamówki i te torebki, a nie takie o, <laughs> brzydkie, powiedzmy. I dla mojej mamy kupiłam koszulkę świąteczną z myszką Miki, głównie z Disneya, bo moja mama bardzo lubi, tak samo jak i Alex, więc dorwaliśmy koszulkę dla mojej mamy. Mojej mamie już pokazałam, więc też Wam mogę pokazać. Reszty natomiast nie pokażę i tu jest ta torba mojej mamy, więc po prostu to tutaj nie dam rady tego wrzucić, dobra, nieważne. Ale to jest dla mojej mamy, więc mamy 3, 4, no i plus to obstawiam, że będzie wielka reklamówka sklepowa tych tam batonów, czekolad, ryżu, bulionów i tak dalej. Możecie się pewnie zastanawiać, czy moja już powoli się pakuje, skoro został ponad tydzień. To nie jest też tak, że ja się już pakuję, ale wolę sobie już powoli wszystko przygotowywać, a nie na wariackich papierach później robić. Dlatego też te zakupy do Polski spożywcze chcę zrobić najpóźniej w ten weekend, żeby nie było później problemu, że wiecie, że coś zapomnę, czy się nie będę mogła spakować. Wiecie, różne sytuacje losowe mogą wystąpić. Nie wiem, no ktoś się z nas tak bardzo rozchoruje, że nie będziemy w stanie się spakować, więc ja już wolę wszystko na spokojnie mieć przygotowane. Ja sobie to wszystko zawsze daję w reklamówki, później z tych reklamówek daję do walizek. I jak dotąd nigdy mi się nie zdarzyło, żebym czegoś zapomniała. Myślę, że zapomniałam, a kończyć tak, że nie zapominam, więc dla mnie to, co już mamy na górze te torby, to już jest dużo, bo wyobraźcie sobie, że no to jest, pakowanie na ten wyjazd zimowy jest gorsze niż na letni. Wiecie, no koszulka, spodenki krótkie nie zajmują tyle miejsca, co kilka swetrów, grube spodnie, czapka, szalik i tak dalej. Więc mimo tego, że ten limit wagowy jest, to nie będzie miejsca, bo wiecie, te puchowe rzeczy są po prostu większe, zajmują znacznie więcej miejsca w walizce. Ale chociaż się cieszę, że już tak powoli sobie wchodzę w ten tryb przygotowawczy pakowania się, bo ja tak lubię wszystko wcześniej, na spokojnie. Mam nadzieję, że wszyscy będą z prezentów zadowoleni.
Chociaż ja tu jestem już zadowolona z samego biletu do Polski, że lecimy. Ja żadnych prezentów tak naprawdę nie potrzebuję, tylko Alex, Serhat, bilet do Polski, moi rodzice, moje rodzeństwo i nic więcej mi do szczęścia tak naprawdę nie potrzeba. Otwieraj, tatuś głodny jest, otwieraj. Mniam, mniam, tatuś chce zrobić.
<laughs> Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun benim?
From a place up high above, there's a song of love traveling afar, seeking us to warm up every heart.
Co tata kupił?
Pata.
Pastę. Otwieramy?
Tak.
Raz.
Trzy, tak.
Trzy, tak. Wow.
Mama.
Co to?
Pasta.
Mama, mama.
Aşkım. Tak o kaç.
A, tak.
No patrz, właśnie się nie otwiera.
Bir tane.
Pasta.
Tak.
<laughs> Güzel mi?
Tak. Tak.
Nam nam yapalım mı?
Tak.
<laughs> Bir çilek yiyecek mi?
Tak.
Çilek yiyecek mi?
Tak.
Evet, çilek.
Tak.
Evet, ısır. Oradan değil. <laughs> Burada. Burada. Evet. <laughs>
Uuuu, Pucio biegnie, powiedz uuu, powiedz u. Uuu, tak?
Pa, ta, fa, ta, pa, ta, pa.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Następną stronę.
Tak.
Bam, bam. Zrób bam, bam, bam.
Pa,
Bam, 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 bam. Powiedz da,
ta,
ma, nia, pa, ba.
ma, na, fa, fa.
Powiedz mama,
Mama,
papa,
papa,
baba, da, da.
papa, tata,
Da, da, brawo. Tup, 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 tup. Gdzie jest piesek Pucia? Tak.
Sisinka.
Szemsilka, tak. Hop, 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 hop.
Słyszysz, jak tata śpiewa? Nie ma Pucia, nie ma! Zrób nie ma Aleksika, nie ma. Nie ma Aleksika, nie ma! A kuku!
Tata.
No? Wyciągniemy to?
Tak.
Nie wiem. Powiedz a kuku! Ha.
Nie ma.
Brawo, brawo, zrób brawo, brawo Puciowi. Brawo, Puciu, brawo!
Papu. Nie ma.
O, zrób tak. Ja padam na twarz. Aleks poszedł spać, ale raczej jeszcze nie śpi. Serhat pracuje, jak zawsze, po pracy, w pracy.
Nie, ja nie pracuję. It's homework from school, from master, yeah.
Do szkoły. Serhat robi zadanie domowe, to ja idę się wykąpać. Tu. Herbatkę? Zrobisz?
Tak.
Dobra, Serhat zrobi herbatę, a ja się idę wykąpać i będziemy robić kasztany dzisiaj. Tak czy nie?
Tak, jestem.
Dobra, to zrobimy później kasztany, ja się idę wykąpać. Tak jak mówiłam dzisiaj, nic porywającego, ale musiałam w końcu to mieszkanie wysprzątać, więc jutro po prostu będzie bardziej ekscytujący vlogmas niż dzisiaj. Ale nie wierzę, że wy też nie macie takiego dnia, że siedzicie w chałupie cały dzień i po prostu musicie ogarnąć bieżące sprawy. No to ja właśnie dzisiaj miałam taki dzień, więc idę się wykąpać, bo już czuję się brudna. Mimo tego, że już i tak raz się kąpałam, to i tak dalej się czuję brudna, więc idę się wykąpać. Dzisiaj mam próbę numer 2 do kasztanów. <laughs> Może dzisiaj nie będą spalone i twarde. Tak? Dzisiaj nie będą.
Tak. Maybe we opened this fan, that's why it dried that much, because it was like stone. Translate as go. Too much.
No, że były twarde jak kamień. Ale to dlatego, że wyłączyliśmy wiatrak. Przez wiatrak?
Tak.
Ale mama powiedziała, tak.
Yeah. I supposed to buy for my. I didn't order shit.
Patrz, herbaty nie zrobiłeś, mamie nie kupiłeś. <laughs> Tak chłopaka praca pochłonęła. Ja się kąpałam długo dzisiaj, 20 minut. <laughs> Serhat chyba zapomniał, że jestem w domu. Zapomniałeś?
Today I'm really like forgetting all.
Nie wiem, czy to słyszycie, ale to był Serhat mieszający herbatę w kuchni. Serhat jak miesza herbatę w kuchni, to mam wrażenie, że w kościele biją dzwony. Moja mama zawsze do Serhata mówi: synu, to nie niedziela. Nie wal tak tą łyżeczką.
I co?
Ja już jestem dzisiaj zmęczona, ale to dlatego, że faktycznie na takich dosyć wysokich obrotach ja to mieszkanko nam dzisiaj sprzątałam. Więc nie będę po prostu dzisiaj przedłużała. Jestem dzisiaj typowo takim Grinchem. Normalnie kocham cały ten okres przedświąteczny, ale jak przychodzi co do sprzątania, to nienawidzę. Więc napiję się dzisiaj po prostu herbaty. Zjem sobie ostatnie Kinder Bueno. Zjemy sobie też chrupkę, bo Serhat właśnie przyniósł.
Jak byłem 6.
No i zostało tylko to.
3 białe, 3 czarne.
No i zostało tylko to, o. Tak, wszystko zjadłam. Wiem, ja zjadłam.
Jadłem tylko dwa. Dwa. Jak dwa, bo to ma dwa. Inside.
Tak, ja zjadłam, Aśką. Ja zjadłam, ja zjadłam.
Smacznego, kochanie. Smacznego.
Więc, żeby dłużej nie przedłużać, my sobie teraz z Serhatem posiedzimy. Vlogmas mi się załaduje. Całe szczęście. Jutro Serhat jest w domu.
Nie w domu, ja idę do szkoły.
Do szkoły. Szkole to po niemiecku.
Co to szkoła? <laughs> Przepraszam.
Więc ja się już na dzisiaj wyłączę. Bo mam wrażenie, że przez zmęczenie gadam jakieś totalne odczapy rzeczy, jakieś głupoty. Więc jeżeli do tego momentu, czyli do końca Vlogmasa dobrnęliście, to zostawcie w komentarzu Grinch, bo mamy połowę Vlogmasa, a jeszcze Grinch się nie pojawił, więc jeżeli dotrwaliście, to piszecie w komentarzu Grinch.
Czemu dzisiaj Grinch?
Do jutra. Nic więcej nie mówię, bo nie ma co.
'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.